Powiem wam szczerze, że tak naprawdę to ja mogę odżywiać się tylko kawą. To jest mój stały napój. U mnie to wygląda tak. Kawa na śniadanie, obowiązkowo. No, mam wrażliwy żołądek, więc teraz staram się coś przegryźć, coś minimalnie, chociaż mi się rano nigdy nie chce jeść śniadania. No ale coś tam sobie, jakąś tam malutką kanapkę zrobię, szybko ją wcinam na przymus, popijam gorącą kawą z miodem, już nie słodzę cukrem. A potem jakieś 2 godziny później obowiązkowo kawa zimna, to znaczy zimna, taka mrożona jakby w cudzysłowie, coś takiego. Już nie będę polecać firmy, bo nie chcę robić lokowania produktu. Więc cieszę się bardzo, ponieważ z kawką od razu dzień jest lepszy, fajną energię czuć i człowiek od razu się lepiej czuje, co nie? No. Tylko wada częstego picia kawy jest taka, że nie chce się potem jeść. Znaczy niby się chce, ale się nie chce. Fizyczny ból się jakiś tam z głodu odczuwa, no ale tak naprawdę nie chce ci się konsumować nic, a potem nie mogę spać z głodu. No. Więc staram się tej kawy teraz nie pić tak dużo i tak naprawdę no, ograniczam się tylko do dwóch. Teraz tak naprawdę właśnie wypiłem te dwie kawy, więc tak, nie chce mi się za bardzo jeść obiadu, ale na przymus zrobię ten obiad, żeby mieć siłę na resztę dnia.